Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w takim specjalnym filmie, mianowicie zakupiłem sobie <clears throat> wczoraj właśnie VR-a, czyli gogle do wirtualnej rzeczywistości od firmy, tak jak widać, Meta Quest 2. No i dzisiaj sobie je otworzymy, gogle są jeszcze zapakowane, są w pudełku zaklejone też taśmą, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Od razu chciałem przeprosić was za to, że profesjonalizm tego nagrania raczej nie będzie na wysokim poziomie, bo ja nigdy jakoś tak za specjalnie unboxingów nie nagrywałem i tak dalej. Teraz postanowiłem sobie taki nagrać bardziej testowo, zobaczyć, jak to będzie i tak dalej, jak to wszystko wyjdzie, więc jak coś, to z dużym dystansem prosiłbym do tego podchodzić. No i taka jako taka ciekawostka, no to co, no to jest to 128-gigabajtowa wersja Oculus od Meta Quest 2, <clears throat> w sensie od Mety. To jest firma, która jest, że tak powiem, w sensie Meta odpowiada za Facebooka, za Instagrama i tak dalej, nie? To o to mi chodziło. I chyba najbardziej takie, jak miałem powiedzieć tutaj dwa słowa o tych goglach, bo jakby ja już te gogle używałem kiedyś, tylko że u znajomego raczej, znaczy używałem, testowałem je. Jeśli chodzi o te gogle, to naprawdę są mega spoko, myślę, że jedne z lepszych na rynku aktualnie, w sensie pod względem opłacalności, wydajności i tak dalej. Przede wszystkim to, że autonomiczne są, czyli nie trzeba mieć żadnych dodatkowych tych dodatków i tak dalej, po prostu zakładacie gogle na głowę, bierzecie sobie te dwa pady do rąk i po prostu sobie wtedy gracie. Najbardziej taka kontrowersyjna sprawa z tymi goglami jest to, że jak widać, no one są od Mety, a co za tym idzie, niestety musicie mieć konto na Facebooku i mieć sparowane te gogle z kontem właśnie na Facebooku. Mam też nożyk do tapet, bardzo stary nożyk, więc jest on zardzewiały i tak dalej, no będzie trochę skrzypiał. No, więc co, myślę, że możemy sobie zacząć je otworzyć, chociaż najpierw wam pokażę pudełko. Na pudełku z przodu nic tak naprawdę wielkiego nie ma, mamy obrandowaną po prostu tutaj no Meta Quest 2, są same gogle, są pady, prawy, lewy pad i tak dalej, jest oznaczenie pamięci tylko też i tak naprawdę to tyle. Jeśli chodzi o drugą stronę, no to z drugiej strony jest podobnie, tutaj raczej nic takiego nie ma. Mamy 6 tytułów, w które możemy zagrać na tych goglach, mianowicie mamy tytuł od Star Warsów, mamy The Climb 2, to jest gierka, w której się po prostu wspinamy, czy to na jakieś wzgórza, czy to na jakieś wieżowce. Jeżeli byście chcieli, jakby mi się udało ogarnąć, jeżeli byście chcieli streamy z gier z VR-a, bo myślę, że to by było całkiem ciekawe, to możecie dać znać w komentarzach, czy takie coś by wam odpowiadało i czy według was jest to fajny pomysł. Myślę, że mogłoby to być śmieszne. Jurassic World, mamy Horizon, mamy Population One, to jest też fajna gierka, bo to jest Battle Royale, na Questa, więc to jest, znaczy na VR-a, więc jest mega spoko. No i Beat Saber, no to myślę, że nie trzeba nikomu przedstawiać. Mamy tutaj dwa miecze świetlne i rozbijamy kwadraciki w rytm muzyki. Jeśli chodzi o zapakowanie pudełka, no to co? Mamy tutaj prawdopodobnie taśmą zapakowane. Tak jest, mamy tutaj taśmę z prawej i z lewej strony. Także ją sobie teraz przetniemy. No i zobaczymy, jak to będzie tam w środku wyglądać. Jedno odpięte, drugie już odpinam, także momencik tutaj, oj, no, nożyk mi się z tego złożył. Zobaczymy sobie, i drugie też odpięte. Zobaczymy sobie, jak to wygląda. Pytanie, czy tu jest jeszcze coś zapięte, czy nie. A, tu jest jeszcze z drugiej strony. Ok, taśma jest również z drugiej strony, więc musimy sobie tą taśmę tu przekroić. I z tej strony również. Oczywiście też sorry za to, że nagrywam na łóżku, ale po prostu jest to dla mnie najwygodniejsze. Najwygodniejsze i tyle. Dobra, także już mamy to ogarnięte. Mam nadzieję, że sobie łóżka nie przebiję zaraz, bo to było głupie, co zrobiłem. Schowałem nóż ostrzem o łóżko. No i wysuwamy. Wysuwamy te gogle, bo to się prawdopodobnie wysuwa. Albo w prawo, albo w lewo. Możemy w lewo wysunąć, bo widzę, że łatwiej schodzi. Dobra, zobaczymy sobie. O, w ten sposób. Zdejmujemy sobie ten kartonik, bo to jest zwykły karton, możemy sobie to położyć na przykład tu. Proszę bardzo, niech sobie tak leży. A my będziemy się zajmować tutaj tym opakowaniem. No i mamy takie oto pudełko, które jest podnoszone z tej strony. Możemy sobie to pudełko teraz podnieść. Mam nadzieję, że czemu mi tu ostrość gubisz? Nie gub mi ostrości. Dobrze, mamy pudełko, możemy sobie je podnieść. No i po podniesieniu pudełka widzicie to, co ja widzę teraz pierwszy raz. Tu widzę, że coś jest... A myślałem, że to jest brudne, a to nie jest brudne, tylko tu jest instrukcja w ogóle, zobaczcie. Może ja wam to z bliska pokażę. Mamy instrukcję, tylko niech mi złapie ostrość. Łap ostrość. Mamy instrukcję. No nie złapię ostrości chyba, kurczę. Czemu nie łapiesz ostrości? Łap ostrość. No w każdym razie jak założyć gogla na głowę i tak dalej, nie? Także mamy tutaj takie oto gogle. To jest w środku. Co my tutaj mamy tak naprawdę? Mamy dwa pady. Pad lewy, pad prawy. No mamy same gogle. Jeśli chodzi o pada, no to możemy sobie go wyciągnąć. Wygląda on w ten sposób. Tu generalnie, jeśli chodzi o te pady, to fajna sprawa z tymi padami jest, znaczy fajna sprawa z tym zestawem to jest to, że udało mi się ogarnąć, słuchajcie, udało mi się ogarnąć ubezpieczenie, jeśli chodzi o ten zestaw VR, bo te pady mają to do siebie, że jak przywalicie tym w ścianę, a w VR-ze naprawdę bardzo łatwo jest przywalić takim padem w ścianę, No to jest lipa, nie? Bo ta obręcz tutaj, która jest, potrafi się złamać. W tym miejscu się potrafi złamać i jest po prostu problem tutaj na tym łączeniu, nie? Macie to łączenie, sorry, że tak palcem pokazuję, trochę tak brzydko, ale trudno. No i na tym łączeniu potrafi się po prostu złamać i jest lipa wtedy. W każdym razie, jeśli chodzi o pada, no to pad jest wyposażony w dwa analogi. Jeden jest tutaj pod tym palcem, drugi jest pod tym palcem, czyli mamy taki spust, jak gramy w jakieś gry, gdzie na przykład strzelamy z broni palnej, to jest to naprawdę imersyjne. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj guzik do menu Questa, czyli możemy sobie zatrzymać grę, wyjść do menu i tak dalej. Ten prawy kontroler, z tego co pamiętam, on nie miał... A nie, poczekajcie, też jest. To są w sumie dwa guziki, tylko nie pamiętam, który jest do czego. Generalnie to są chyba takie systemowe bardziej guziki. To jest chyba do menu, to jest do Questa. Mogę się mylić, więc tutaj przepraszam, jakbym się mylił, możecie mnie poprawić. W każdym bądź razie mamy tutaj też guziki, a mamy tutaj taką gałeczkę, nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że tak, tylko niech on złapie ostrość. No i mamy taką gałkę, możemy sobie tą gałką ruszać, możemy też wklikać, no i mamy guzik X, mamy Y. I to tak naprawdę wszystko. No i wiadomo, ruchowość, nie? W sensie ona ma czujniki, te gogle mają czujniki, możemy sobie ruszać tym i tak dalej, więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o to pudełeczko, wyciągnijmy sobie to pudełeczko. To pudełeczko wygląda tak, mamy tutaj napis Meta Quest 2 i to z tego co widzę wszystko. I mamy też otwarcie tego pudełeczka, możemy sobie to otworzyć, tylko jak to się otwiera? A, tak do góry. Otwieramy sobie pudełeczko i tu mamy też Meta Quest 2 napis, także widać, jest obrędowany, no i mamy coś takiego. I teraz tak, bo tutaj mamy, z tego co widzę, to sobie odłożę na chwilę, tutaj mamy coś takiego i to jest prawdopodobnie instrukcja od tego Questa. Otwórzmy sobie to i zaraz sobie zobaczmy. Zaraz zobaczmy, co to jest. No, chyba jakaś instrukcja, nie wiem, generalnie nie wiem, co to za bardzo jest, no takie coś ala jakieś papierki, pewnie tam jest coś napisane, jak tego używać i tak dalej, i tak dalej. Mogę się mylić, więc jak tego, no nie będę teraz tego wkładał, położę to na razie z boku. Tutaj dalej mamy taką pudełeczko i w tym pudełeczku mamy oczywiście kabel do ładowania. <laughs> Strasznie dziwny. <laughs> W sensie to się do kontaktu wkłada, nie? Ale strasznie, strasznie dziwne, takie niestandardowe. No i nie wiem czy... No dobra, no nieważne. W każdym razie, no i mamy tutaj taki guziczek jeszcze dodatkowo. Znaczy guziczek, nie guziczek, tylko kabel, co ja gadam. No i mamy taki kabelek do ładowania i tak dalej. Na tym kabel jeszcze będę musiał dokupić taki kabel do tego, bo jak chcecie grać w VR-a, Na jakby w gry ze Steama, to musicie mieć kabel taki minimum ze 3 albo 5 metrów najlepiej. No i tyle tak naprawdę, jeśli chodzi o to. Co my tutaj dalej mamy? Nie, jeszcze nie tyle. Mamy jakiś taki zapakowany coś. Nie wiem, co to jest. Jest taki, jest woreczek. Nie wiem, co w tym woreczku jest. Zobaczymy sobie za chwilę. Tu sobie możemy to otworzyć. I tutaj nam się ukazuje... Aha, dobra. To się właśnie zdziwiłem. Uuu, a to jest fajne. Patrzcie na to, bo ja się właśnie zdziwiłem. O kurde. Co my tu w ogóle mamy jeszcze? Bo tu coś jest. Tu może ja sobie najpierw to zobaczę, żeby wam tutaj nie pokazać za dużo. Jakaś instrukcja prawdopodobnie. W każdym razie, jeśli chodzi o to, to ja się mega zdziwiłem, bo właśnie tak patrzę, że tu jest dziwne gniazdko, nie? I my mamy w ogóle w tym zestawie, z tego co patrzę teraz, jest przejściówka na Europę. No bo my nie mamy tych gniazdek, no takich jakby prostokątnych. To jest chyba na Anglię? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Możliwe, że to jest na Anglię wejście, w sensie angielskie wejście. No nieważne, w każdym bądź razie z tego co widzę, to mamy, to się jakoś wysuwa? Kurde, będę musiał zobaczyć, jak to się dzieje, bo nie chcę, chyba tak, to się chyba wysuwa. No w każdym razie nie będę tego teraz ruszał. W każdym razie mamy... Aha, dobra, unlock mamy jakiś... O kurde, <laughs> jak wystrzeliło. No, w każdym razie mamy przejściówkę, no, tak, także ja się tym potem pobawię, nie będę teraz do tego dochodził, jak tutaj, co i jak to wygląda, więc potem to ogarnę. Przejdźmy sobie może do, że tak powiem, najważniejszej rzeczy, chyba że tutaj coś jeszcze jest, ale chyba nie. Przejdźmy sobie do powiedzmy tych gogli. No i co my tutaj z tymi goglami mamy? W sensie jakby to wyciągnąć dobrze teraz, okej. Albo jeszcze zanim przejdziemy do gogli, to jest jeszcze coś takiego. I to jest w ogóle coś takiego fajnego, że jeżeli nosicie okulary i chcecie sobie te okulary jakby mieć założone podczas gry na VR-ze, to możecie sobie coś takiego, tutaj jest w sumie instrukcja, wam może to pokażę. Możecie te okulary, w sensie możecie sobie tą podkładkę wsadzić jakby pomiędzy soczewki a tą podkładkę jakby, w sensie tą gumę tutaj, nie? Znaczy to jest gąbka w sumie. Więc jakby nie zarysujecie szkiełek wtedy, nie zarysujecie wtedy tutaj tego, jak to się nazywa, no tych wizjerków, no o to mi chodzi. Dobra, mamy same gogle. Na moje oko to ważą tak z pół kilo, może nawet nie chyba, chociaż kurde, no z pół kilo mogą ważyć, no powiedzmy. Mamy tutaj, co my tutaj mamy w ogóle? Ja w sumie pierwszy raz, że tak powiem, je otwieram też z wami, więc tutaj się też sobie sam oglądam. Mamy tutaj na pewno A, bo to w ogóle kartonem zapakowali, zobaczcie, jest zabezpieczone kartonem. Ja tak mówię, co tak mi lata tutaj, nie? Jakieś wadliwe czy coś, a to jest karton wszędzie. No mamy same gogle. Gogle wyglądają tak, są kamerki, te takie kropki, ja wam staram się to pokazać, to są, no nie będzie tego chyba widać dobrze. To są po prostu kamery. Tych kamer chyba są cztery. Jest tu, tu, tu i tu, tutaj, więc mamy cztery. No, więc tak. Co my tutaj dalej mamy? Mamy w ogóle tak, moment, bo ja sobie patrzę wszystko z wami jakby, wiecie, ja sobie też oglądam, co to jest w ogóle. Quest 2 Silicone Cover, Protection, coś tam, coś tam, więc to jest jakiś, kurde, silikonowa gumka do... Aha, dobra, czyli możemy sobie założyć, czyli to jest po prostu ta obramówka gumowa. Możemy sobie założyć to gumowe, o, ale to jest przerwane? Czy nie? A nie, nie jest przerwane, to jest takie wycięcie specjalne, zobaczcie, także myślałem, że to jest przerwane, ale jednak nie. Okej, dobra. No i mamy tutaj jakąś instrukcję odnośnie tych gogli, zobaczmy sobie, jak to wygląda, bo w sumie sam jestem ciekaw. Także tu mówię, no jeśli chodzi o otwarcie tych gogli, to otwieram je pierwszy raz u znajomego, w sensie u Cezara, jak byłem w Gdyni, to grałem na tych goglach, trochę testowałem je delikatnie, ale wiecie, no Cezar miał już wszystko ogarnięte, wszystko gotowe, no i on już, że tak powiem, jest doświadczony, jeśli chodzi o VR-a, więc jakby tutaj nie ma co porównywać. No i mamy tak naprawdę te gogle, które się zakłada na głowę w ten sposób. I tak naprawdę chyba tyle. Nie wiem, czy tu jest coś więcej do przekazywania. I jeszcze kolejna taka kontrowersyjna rzecz, jeśli chodzi o chyba dwie największe wady tych gogli, znaczy dwie największe wady. No jedna to jest to konto na Facebooku, że jednak musicie mieć, a druga jest taka, że jeśli chodzi o te soczewki tutaj, nie? Tą prawą i lewą soczewkę, znaczy na odwrót pokazałem, prawa i lewa soczewka, to problem jest taki, że ona ma tylko trzy regulacje. Macie albo szeroko, albo wąsko, albo tak średnio, nie? Jakby nie możecie jakby wziąć tego i przesunąć płynnie, tylko jest tak, że ona tak wklikuje, nie? Są trzy regulacje, przez co widziałem w internecie, że po prostu ludzie pisali niektórzy, że jak ktoś ma na przykład jakiś niestandardowy rozstaw oczu, załóżmy, a pewnie obstałem, że bardzo dużo ludzi się takich znajdzie, no bo wiadomo, każdy jest inny, każdy ma inną twarz i tak dalej, każdy ma inne rozmieszczenie oczu, to dużo ludzi też pisało, że ciężko im jest dopasować jakby rozstawienie tych gogli pod siebie, w sensie tych soczewek. No, więc tak to wygląda. No ja sobie to jeszcze rozpakuję później, Później dokładnie tak wyglądają same gogle. No jeszcze tak czytałem, że warto by było kupić taki paseczek po prostu jakiś zapasowy i tak dalej, znaczy zapasowy. Inne paski ludzie po prostu kupują, bo jak się używa tych gogli, to one potrafią po prostu ciążyć na głowie, nie? Jak macie je założone, więc no tak to wygląda. Okej, w sumie fajnie to wszystko wygląda. A tu mamy chyba w ogóle do odczepienia, tak mi się wydaje. Taka strzałeczka jest, nie wiem, czy dobrze robię, chyba tak. Więc możemy sobie to zdjąć w ten sposób. No i sobie zdjęliśmy. Tu mamy jakieś guziczki, jeszcze nie ogarniam dokładnie, do czego one służą, bo tak jak mówię, dopiero je zakupiłem, więc będę się na pewno bawił tym. No i pewnie wam na streamie jakimś powiem, albo jakiś, nie wiem, odcinek numer 2 nagram, czy coś takiego. No, ale w każdym razie gogle mega, mega fajne. W sensie VR to jest mega fajna zajawka. No i tak naprawdę to jest całe pudełko. Przeszliśmy przez całe pudełko, jeszcze mamy wiadomo to i to. Także ja sobie to ogarnę zaraz, jak to się wszystko podłącza i tak dalej. Oj, ruszyłem kamerą niechcący, przepraszam. No i tak naprawdę tak się cały zestaw prezentuje. Jeśli chodzi o cenę, bo pewnie się będziecie pytać, to kiedyś Quest 2 na początku kosztował jakieś plus minus, załóżmy, nie wiem, tam chyba 1600-1700 zł. Teraz no niestety cena w związku z sytuacją na świecie i inflacją i tak dalej podskoczyła. Ceny są w granicach tam 2, 2, 2200, 2,5 tysiąca około i tak dalej. Ja dałem coś koło 3, niecałe 3000, ale to ze względu na to, że jeszcze kupiłem sobie dodatkowe ubezpieczenie tych gogli. One są ubezpieczone, bo tak jak już wcześniej mówiłem, jeżeli jest jakby, no VR jest ruchomy, tak? Tutaj się cały czas ruszamy, cały czas jakby tam skacze się w tych goglach, chodzi się w tych goglach, tymi padami się rusza, łapami się macha i tak dalej, więc bardzo łatwo by było rozwalić gdzieś tam o ścianę czy coś i byłby problem. Dlatego też mam właśnie ubezpieczenia od uszkodzeń fizycznych, od zalania, od kradzieży i tak dalej, i tak dalej, więc tak naprawdę jestem ubezpieczony, jeśli chodzi o te gogle. Mógłbym nimi, nie wiem, rzucić o ścianę i mi przyślą nowe, więc to jest mega spoko. Albo ewentualnie naprawiam te, więc tam trzeba by było doczytać, jak to wygląda, ale pani mówiła, że raczej nie byłoby problemu. No, tyle tak naprawdę. Mam nadzieję, że się podobało. Przepraszam, jakbym coś, powiedzmy, jakoś nieprofesjonalnie zrobił i tak dalej. Trochę w spartańskich warunkach, tak z łóżka nagrywać, ale jest dla mnie to najwygodniejsze, także mam nadzieję, że wam się spodobał filmik. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, czy na przykład byście grali w VR-a. Napiszcie oczywiście o tym, tak jak powiedziałem, o tym, czy byście chcieli jakieś streamy albo filmiki z VR-a, bo myślę, że to jest mega spoko sprawa i myślę, że mogłoby być mega śmiesznie. Szczególnie jakbym zadyszany gdzieś tam <laughs> biegał czy coś w tych gierkach skakał. No, także to tyle tak naprawdę. No, mamy cały zestaw, mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapkę, zostawcie komentarz, trzymajcie się i cześć!